Cześć, tu Weronika, a dzisiaj Niewidzialne życie Addie LaRue autorstwa Victorii Schwab. Victoria Schwab. Victoria Schwab, podejście trzecie. Wiecie, czytałam tej autorki jeszcze Okrutną Pieśń i Vicious i te książki nawet mi się podobały i były poprawne, jednakże nie porwały mnie na tyle, bym kupiła sobie drugą część. I już miałam sobie odpuścić tę autorkę, gdy przeczytałam opis Addie LaRue i stwierdziłam, że po prostu muszę poznać tę historię. A co za tym idzie, stwierdziłam, że dam Wiktorii jeszcze jedną szansę. Addie LaRue, a właściwie Adeline LaRue, rodzi się dziesiątego marca tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w jakimś miasteczku we Francji. Co prawda jego nazwa została podana, jednak ja nie chcę kaleczyć tego pięknego języka, jakim jest francuski. Jej rodzina jest zwyczajna, wiecie, ojciec yy, rzeźbi w drewnie, natomiast matka zajmuje się domem. Wiecie, takie czasy. Yy, a sama Addie z biegiem lat wyrasta na wielką marzycielkę, której jedynym celem nie jest wyjście za mąż. I przez to strasznie przypomina mi Bellę z Pięknej i Bestii. Wiecie, I want much more than this provincial life. Jeszcze obie historie rozgrywają się we Francji. Tyle podobieństw, tyle podobieństw. Gdy nasza główna bohaterka ma dwadzieścia trzy lata, yy, w jej miasteczku podczas porodu umiera matka trójki dzieci, a jej mąż zaraz po pogrzebie zaczyna sobie szukać nowej żony. Tak, nawiasem mówiąc, to fakt, iż mężczyzna zaczyna sobie szukać żony zaraz po śmierci tej pierwszej, to był dość powszechny, wiecie. No bo w tamtych czasach śmierć kobiety podczas porodu, no to było nic nowego. Mężczyźni pracowali tam ponad dwanaście godzin, no a dziećmi ktoś się musi zająć. Na żonę Rogera zostaje wybrana Adeline, po części pewnie dlatego, że tylko ona była wolna w okolicy. No a naszej głównej bohaterce nie za bardzo ten fakt się podoba. No bo umówmy się, nikt nie chce wychodzić za mąż bez miłości, a na dodatek być... Dianka, żyjesz? A na dodatek być yy, przymuszoną do wychowywania dzieci tego mężczyzny. No ale nawet rodzice Addie uważają, że wypada zorganizować taki ślub, wiecie, w takim akcie miłosierdzia. Nasza główna bohaterka, yy, nasza główna bohaterka zaczyna wznosić modły do różnych bóstw, by ci uratowali ją od tego małżeństwa. No ale oni nie opowiadają. No i wiecie, w tym momencie, gdy Addie już idzie z rodzicami do kościoła, normalnie już dzwony biją, postanawia ona podjąć jedną ostatnią próbę. Tylko że tym razem na jej prośby odpowiada sam diabeł, który w dalszej części historii będzie nazywany Luke. Darowana wolność oczywiście ma swoją cenę. W tym przypadku jest to nieśmiertelność, odporność na wszystkie choroby oraz fakt, iż Addie będzie zapominana przez wszyscy, którzy tylko stracą ją z oczu, no i nie będzie mogła pozostawić po sobie żadnego wytworu swoich rąk. Duszę owy diabeł będzie mógł sobie wziąć wtedy, gdy Adeline będzie już miała najzwyczajniej w świecie dosyć takiego życia. Tak więc nasza główna bohaterka rozpoczyna tułaczkę po świecie, kradnąc i śpiąc gdzie popadnie. Wiecie, inaczej się nie da. I chociaż z biegiem czasu całkiem nieźle jej to wychodzi, to wiecie, życie w momencie, gdy jesteś zapominana przez wszystkich, wcale nie jest takie łatwe. Ponieważ w tej książce mamy dwa timeline'y, przenosimy się do roku dwa tysiące czternastego, do Nowego Jorku, gdzie aktualnie mieszka Adeline i pewnego dnia poznaje ona chłopaka o imieniu Henry, który wcale o niej nie zapomina. Cudowna książka. Cudowna do tego stopnia, że podczas czytania yy, zastanawiałam się, czemu dwie poprzednie powieści Schwab potraktowałam z taką obojętnością. Doskonale wykreowana zarówno główna bohaterka, jak i świat przedstawiony. Wiecie, ja uważam, że stworzenie takiego bohatera, którego los nas obchodzi, to jest sztuka. A mogę Wam zagwarantować, że do, o Addie LaRue nie zapomnicie zaraz po tym, jak odłożycie książkę na półkę. Skoro już o sztuce mowa, to ta książka jest jej pełna. Żałuję tylko trochę, że mam tutaj do czynienia z fikcyjnymi dziełami, a nie tymi prawdziwymi. To znaczy, to znaczy rozumiem, że są one wymyślone, ponieważ są w pewien sposób powiązane z książką, a trudno sprawdzić, by realne dzieła zostały ze sobą tak bardzo połączone. No jednakże fajnie by było, jakby były te prawdziwe, no. Uwielbiam też tę relację pomiędzy Addie a Luke'iem, ponieważ jest to relacja na zasadzie w sumie nienawidzimy się, no ale znamy się już tyle lat. Nie mogłam się za każdym razem doczekać, aż oni spotkają się ponownie. Plot twisty. Plot twisty w tej książce robią całą robotę. Nie mówiąc już o wydaniu, które jest po prostu przepiękne.
Podsumowując to w krótkich, żołnierskich słowach. Czytajcie Addie LaRue. No i tymczasem to by było na tyle. Z update'ów czytelniczych to czytam teraz Idealny ślub. Zastanawiam się, czy tego nie zrecenzować, bo już dawno nie było thrillera. No, ale zobaczymy, jak mi czas pozwoli. I trzymajcie się. Na razie.